Ui, wi witajcie wszyscy jeszcze, poczekajcie chwilę. O, już wróciłam do gry. E, jest z nami dużo osób, my jesteśmy w sojuszu i tam... A, jej. I mam nowy mikrofon, więc mnie będzie dobrze słychać. Nareszcie, bo przedtem było mnie słychać jak jakiegoś kogoś dziwnego.
A ja jeszcze
Lagi, tu są lagi.
zajebałam komuś żelazo. No.
<laughs> O.
O, ja się już trzymam.
Od razu piszę, nagrywam wszystkim.
Ty, Augustyn ma enchant!
No wiem.
Żelazo.
Ui. Pozwól, że też będę tu rozkopywać, bo chcę tam nam powiększyć to. Je, nie. Podać. O, widzisz, mamy podany kanał. Będzie więcej subskrybentów. No ja się cieszę, nie wiem jak ty.
No, ja też się cieszę, no.
Czekaj, tu jest strasznie ten, mało.
Okej, odwróciłem suba.
Odwiedzaj. Jej!
I ty jesteś sweet, Augustyn.
Jej! Jej! Pam, pam!
Dobra.
Jej! Bardzo, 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 bardzo się cieszę z tego oto gościa. Ten gościu jest super. Super. Jeszcze raz super.
Także Augustyn, jeżeli to oglądasz, to pozdrawiamy.
War... Dziura. Bardzo pozdrawiamy, bardzo pozdrawiamy. I jeśli masz kanał, no to podaj, proszę cię. No to podaj, proszę cię, bo wtedy czeka cię. Suby cię czekają. Dwa czy jeden, jak myślisz, Ola?
Myślę, że dwa. Myślę, że nawet więcej niż dwa. Jej. Ile ja żelaza mam? Masz bronkę drewno?
E, tak, mam crafting table dla siebie.
A masz jeszcze drewno? Bo ja mam już crafting i piecyk, ale nie mam drewna.
Czekaj, ja muszę sobie piecyk.
Ten piecyk.
Wow.
Prywatny, prywatny. O, tu jest węgiel.
Ten należy do Elwy. Ten należy do Augustyna, dobra.
Dobrze. Jej, tylko szybko się przepalać żelazo. Dobra, ja... Mam enchanting! Jej, dziękuję!
Skąd masz?
Od Augustina, jak widać. Thank you!
Bronka to jest na odcinku. Moje.
Naprawdę nie wiedziałam. Boże, ja nie wie... A, jakie są lagi na tym, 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 tym. Przy tym nie było, nie?
No nie, bo jest nas tutaj bardzo dużo, Bronka.
Fakt faktem, nie?
Nie? Daj patyki, daj patoki i pochodnie.
Maj, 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 moje pochodnie, no kurde.
Podzielę się. Podzielę się, dałam ci tę większą połowę.
Jej. Mam nadzieję.
Daj patoki! Patoki daj!
Ech, już ci daję cztery patoki ci dałam.
Daj patoki. Więcej patoków daj.
Nie mogę.
Patoki!
Pójdziemy na górę po drewno. Później. Później. Widać napis Ola. O, już nie widać napisu Ola. Jej. Jakiego ja mam słodkiego skina.
A, no tak.
Co?
Ktoś znalazł Lucky Chesta.
O. A ja znalazłam utwardzoną glinę. <laughs> A ja oświetlę teren.
Lucky Chest!
Jej, congratulations.
Dzięki, dwadzieścia mięsa i kobel.
Jej, żelazo.
Lucky Chest!
Będę musiała sobie coś zrobić ze złota, bo za dużo.
Kurde, to było złoto, a to wyglądało jak diaksy.
No, też tak mam. Bo mam za wysoko komputer. I jak...
Ja mam już je.
Jej, ale bardzo dziękuję za enchant. Wow. Ale fajnie się tak robi, skaczesz się pod ziemią. To jest takie fajne. Na dwa klocki takie. Jakbyś tańczył twista. Nie, twista. Mogę puścić happy. Kto? Jej! Thanks.
Because I'm happy.
Kapelongę. Dobra, nie będę śpiewać. Nie jestem na to jeszcze go... Jej, gotowa. Dostałam dwanaście żelaza. Znaczy nie dwanaście, tylko dużo. Boże święty. Jej, dostaję dużo rzeczy. Jestem bogata już. Dostał... Wow! Ej, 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 ej. Jestem bog- sławna, jestem bogata, dają mi rzeczy. Jej!
Ja nie mam nawet na kilo.
Poczekaj.
Daj troszkę żelaza na kilo.
Kto da jabłko? <laughs> Świetnie. Kto da jabłko? Ja nie mogę ja dać jabłka.
Dobra, ja wybiegnę po drewno.
O, już daj. Dacie trochę Lorysie. Proszę, źle napisałam. Koercie. A i tam trudno. Jej, mogę zrobić sobie kawałek zbroi nareszcie. Nare... Lagi są takie, że nie wiem. Jeśli nie podoba wam się... Boże święty! Nie rozumiem. Jej, ładnie wyglądam z tym ubranku. Ale nie rozumiem, czemu oni mi tyle rzeczy dają. Jej. A, szu.
Może mnie... Bo uważają, że jestem bogata, nie? Mam żelazną klatę, to jestem bogaty.
Ja już mam żelazną klatę i spodnie. I mam na buty.
I return to you.
Jeszcze tylko butów i miecza mi brakuje. Nie wiem jak tobie. Bo ja jestem już bogata. <laughs>
Hopsa, mi brakuje kilofu.
O, cześć. Mam już pierwszy level.
Za to, za to mam dużo pateków. Będę miała, bo mam aż tego. Mam...
A ja ci dam pochodnie.
Nie potrzebuję.
<laughs> Co? Nie, nie. Pod...
Mam dwadzieścia osiem drewna.
Boże, <gasps> dostałam... No, dam, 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 dam. Wow.
Nie. Jej. Spadłam?
Lorysa, to nie było dla ciebie.
Okej.
To było jego. Chyba. Nie wiem. Nie pamiętam.
Dam ci za to glinę. I masz ten miecyk. Bu. Czuję się taka odrzucona.
Nie jesteś odrzucona, wszyscy cię kochają.
Wolisz ich, nie mnie.
Nieprawda, no ty, ja się z tobą przyjaźnię znacznie dłużej. Jeszcze już z tobą prawie pięć lat przyjaźnię. Jej, wi...
Dam za to karę!
Ło!
Pożycz,
Matko! Ej, Ola, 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 chcesz hełm?
pożycz mi kilof na jedno użycie.
Czekaj, ja już nie mam kilofa. Chcesz, znaczy mam, bo tak, trzymaj hełm, bo niechcący go zrobiłam zamiast butów. Ale i tak mi to nic nie dało.
No na jedno użycie hełm daj. Jedno użycie.
Hełm?
Hełm, e, kilof.
Chwila. Jej, mam pełną zbroję. Ui.
Kilof na jedno użycie daj.
Proszę.
Um, I teraz...
Mam swoje obozowisko. Oddaję. To będzie za odrzucenie mnie.
Co?
A to!
Ale Ola, no ja cię nie odrzuciłam, ja cię nadal kocham jak koleżankę z klasy.
Ej, gówno, to nie wybuchło. Ja idę się zabić.
No jaś, wiesz, że to się nagrywa i zaraz się kończy nagrywanie, więc... Dobra, teraz będę bardzo szybka. Cześć wszyscy, tutaj była pierwsza część i zaraz kończymy i mam bardzo dziwną szyję i kończę już, dobra, zaraz będzie nowa, do nowa część.